Oni, oni jutro mi powiedzą, co o mnie myślą i co im zafundowaliśmy od wczoraj. O, zapraszamy, zapraszamy, panie Tadeuszu. Ten, ten, ten człowiek też jest wielce pomocy dla naszego stowarzyszenia każda, o każdej porze dnia i nocy. Naprawdę przy, proszę Państwa o to, że warto tym ludziom też podziękować, bo to, że nasze stowarzyszenie robi coś na co dzień, do tej pory robiło coś na co dzień, to były takie fajne rzeczy, ale drobne. Obecnie, jak zaczęli, weszliśmy dzięki pani Bożenie na wyższy poziom levela, jak młodzież mówi, media łowickie w Nowym Łowiczaninie dowiedzieliśmy się, że nasz post pierwszy był oglądany dziewięć i pół tysiąca razy, że to na skalę Łowicza jest dosyć znaczne osiągnięcie. A sami widzimy po naszym profilu, że oglądalność wzrosła w stosunku do poprzedniego miesiąca o tysiąc procent. Nie wiem, kto ogląda, czy, czy, czy sami sympatycy, ale nas to bardzo cieszy. Chciałbym dla wszystkich Państwa, którzy z nami współpracują, mamy dyplomy, ale jest w ciągu tego spotkania wręczymy te dyplomy, bo powiem dlaczego, razem z voucherami na nasze smaczne posiłki, ale musimy je jeszcze wypisać. Po, po prostu przeliczyliśmy się z czasem. Natomiast, natomiast wspomniałem tutaj o tym, że o tym, że y, przyjaciele Solecznik o nas pamiętali. I teraz poproszę panie Patrycję o przeczytanie, ponieważ nie wziąłem okularów. Tylko dlatego. Nie, naprawdę nie, nie, nie wziąłem okularów. Proszę Państwa, kto ładnie czyta? Inaczej, ponieważ, ponieważ od razu wywołamy do tablicy, ponieważ ta współpraca zaczęła... Za, nie, już, już jakoś wybrnę z tego. Ta współpraca zaczęła się w latach dziewięćdziesiątych, w czasie kadencji burmistrza, który tu jest obecny. I nasze stowarzyszenie właściwie od tych pierwszych chwil by nie istniało, gdyby, gdyby nie to, co rozpoczął Ireneusz Jabłoński. To chcieliśmy poprosić pana tutaj. Chcemy wręczyć dyplom uznania za te kontakty. Później tutaj są duże litery, to przeczytam, ale pod warunkiem, że najpierw szanowny burmistrz przeczyta nasze pismo.
U, ale tu, moi drodzy, dziękuję bardzo za, za zaproszenie, ale tu jest po litewsku, także... <laughs> Salcinkaju rejono Savildabes Meras, co zgaduję, że jest mer rejonu solecznickiego.
No tak, no a nie tam jakiś tam.
Honorowy prezes Polskiego Stowarzyszenia Rodak. Szanowni Państwo, z okazji czwartych urodzin Polskiego Stowarzyszenia Rodak w imieniu samorządu rejonu solecznickiego oraz własnym składam gratulacje oraz serdeczne podziękowania za dotychczasową współpracę. Wyrażam swoje uznanie za całokształt pracy społecznej na rzecz lokalnej społeczności. Władzom stowarzyszenia oraz wszystkim członkom z okazji urodzin życzę dalszych sukcesów zawodowych, szerokich perspektyw rozwoju, wytrwałości w realizacji zamierzeń oraz dużo radości i wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Życzymy, aby przekazywane innym dobro wracało do Państwa z podwójną siłą. Z wyrazami wdzięczności oraz uznania, z wyrazami wdzięczności oraz uznania, dla pewności powtórzone, mer samorządu rejonu solecznickiego, jak sądzę, Zdzisław Palewicz.